Tak, dzisiaj jest ten dzień, kiedy zmiksowany wejdzie na szczyt. Choćbyśmy mieli się normalnie po drodze, nie wiem co zrobić, to on wejdzie na szczyt. Jestem zmasakrowany już tym wszystkim, jak widać. Zbudź się.
Co, nie każ mi robić makaronu, ja nie potrafię.
A? Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Biorę Bing Bonga ze sobą.
Zostaw Bing Bonga.
Bing Bong idzie ze mną.
No dobra.
Zaprowadzę Bing Bonga na szczyt.
Okej. Nie jestem fanem.
Próbował w ciebie chyba wycelować, albo we mnie.
O nie. Czekaj, mów coś.
Kanapka z serem i majonezem, lubię.
O nie, ja mam wyłączony ten mod. O, co wy tak jakoś mi... Ciemno mi przed oczami, co się stało?
Zjadłeś zatrutego grzyba.
Aha, to wiele wyjaśnia. Tędy chyba <laughs> za daleko nie wejdziemy. A nie, jednak tutaj jest opcja, żeby wejść. Dobra, Mateusz uznał, że idzie sobie od nas. No dobra, to nara, Mateusz. Ty jakoś wejdziesz.
Mateusz Hasy wybrał cięższą drogę.
Też mi się tak wydaje.
Kiedyś dojdzie.
Kiedyś mu się uda.
Ja się nie ruszę, ale mam Big Bonga.
Binga bonga.
Nie!
Łap go! Łap go! O matko, tam jest!
Nie spodziewałem się takiego rykoszetu. Okej, złapałeś, dobrze.
Mam go! Masz! O fuck. Dobra, jeszcze raz. Trzymaj, rzucam. To żeś złapał.
Pode mnie.
Uwaga! Dobra. Siop!
No, <laughs> dobra, teraz to rzeczywiście moja wina.
Dobra, leci! Uważaj, jak teraz nie złapiesz, to już twoja wina.
Jesteś pewny?
No dobra, nieważne. Bingo bonga na ognisku. Upieczemy bingo bonga.
Nie! Mateusz, to jest twoja.
Czemu on piecze lizaka? Chłopie, czemu ty to robisz?
Bo wali skarmelizowany.
Może on wie coś, czego my nie wiemy w sumie. O, tak, napój bogów.
Czy ty znalazłeś coś znowu energetyka?
Nie?
Słuchaj, twój ark studencki dopiero się zaczyna.
No, to fakt.
Jestem głupi.
Co zrobiłeś? Umierasz?
Nie, upadłem.
Padłeś, powstań. Ja ci zjadło tego HP, o człowieku.
Nie spadłem wysoko, no ale co poradzę.
Ale ty wiesz, że jak wnosimy cię na górę, to nie chodzi o to, że na plecach, nie?
Nie planuję. No znowu pada.
No pora deszczowa. Czego byś się spodziewał w porą deszczową? Że będzie sucho?
Idziemy po ul. Wow, ale ja już ja wiem, że po ul to bardzo chcesz pójść, ale tak szybko.
O Boże, pszczoły go gonią. Mateusz, czekaj. Ej, zaraz. Nas gonią, nas gonią.
<laughs> Dlaczego? Ja nic nie zrobiłem!
<laughs>
Ginę! Ginę! Mateusz!
Chyba nadal cię gonią. Czy to Mateusza? O Boże. Boże święty, co tu się wydarzyło?
Nienawidzę. Nienawidzę uli. Nie, nie było! Zabiłeś mnie, dziękuję.
A co, ty nie żyjesz? Gdzie ty jesteś?
Nie no. Leżę.
Leżysz? Nie martw się! Nadchodzę! Zbudź się. Trzeba cię tak soczyście chlasnąć po ryju. Bing bong, bing bong, co ty robisz? No dobra, masz. Bing bong, nie rób. On żyje? Nie, on żyje.
Tak, tylko że jest trochę nisko. Nie wiem, czy tutaj dojdzie. I by było warto?
<laughs> Mamy jakąś linę? Nie.
Tutaj jest chyba jakoś... Czekaj, bo sam nie chcę spaść.
No, uważaj, uważaj, w razie coś, trzymam cię, powiedzmy.
Dobra, to jest dosyć nisko, mi się wydaje.
Chyba da radę. Chociaż może być problem. No cóż, idziemy.
Próbowaliśmy.
<laughs>
Nie! Nie!
Karma to suka. <laughs> O Jezu, co tu się wydarzyło?
I nigdy więcej po ciebie nie idę, Mateusz.
<laughs> A tam narzekasz.
Żebyś wiedział, że narzekam. Nie chcę. Zdenerwowałem się.
Serio? No co ty?
Bo zaraz spadnę z tego, bo mam za mało staminy. Dużo za mało. Do widzenia, panowie. Nie chce mi się.
Oj, Mateusz, co ty zrobiłeś? Mieliśmy go w jednym kawałku na górę wprowadzić i teraz Bing Bong też nie wejdzie.
Mam teraz kostę z tym przyjacielem.
Widać.
Obraziłem się. Słyszysz, Mateusz? Jestem obrażony.
<laughs> Jak ten atencjusz. Słyszałeś? Jestem obrażony. Czemu nie reagujesz?
<laughs> Nektar bogów pij.
Nektar bogów? Powiedział ktoś. Nektar bogów? O, idziemy. Jest moc.
Nie wiem, czy... Chociaż? Kurde, uda ci się.
To spanko.
Mateusz nie żyje.
Jak to? O, widzę, jak spada na tym leaderboardzie. Ale nie, czekaj, co on robi?
On się zbagował!
O, widzę właśnie.
<laughs> I go wywaliło.
Aha. Bo mi utknął na ekranie. Zniknij! Zniknij! Napraw mi to. Mnie najbardziej wkurza to, że ja go mam na ekranie. O nie. Musisz zejść. Kolego, twoja szansa na przeżycie już była. Teraz moja kolej. Sorry. Żegnaj. Było mi za ciężko, musiałem się pozbyć balastu. Sorry. Już wiem, że muszę moda poprawić. To jest pewne. Nie martw się, jakoś wejdziesz zmiksowany na tą górę. Mówię ci, nie zmyślam.
Ty mi przestaniesz słodzić, bo się zarumienię.
Nie, to masz rację, faktycznie. Nie wejdziesz, kurwa. Dobra, poproszę o invite'a. Ej, a czemu ja mam ten efekt czarny? Halo, to nie jest fair. To ja was tu wniosłem.
Dobra, jestem alpinistą, przysięgam. Co się stało wcześniej? To dlatego, że trzeba było ratować ludzi.
Aha. O, drzewo! Drzewo z żółtym, drzewo z żółtym.
Idziemy pod drzewo z żółtym.
Jeszcze jak?
To nie jest dobra droga, ale nią pójdziemy.
To jest najlepsza droga.
Pomocy.
<laughs> No dalej. Miałeś siłę rzucać mnie kokosami ostatnio, to teraz miej siłę tu wejść. Dawaj.
Nie zostawię cię. Masz zginąć tu z mojej ręki, bezpośrednio.
Boże święty.
O, ale ryzyko robię. O, no, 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 no. Ja nie wiem w ogóle, czy ja dobrze idę. Dobra, idziemy, najwyżej spartolimy się na łeb. Ty, ale w sumie tam można iść do środka.
A tam będzie cieplej? Znaczy tam nie będziemy marznąć.
Być może, tylko jest ciemno i nie widzę. Tu jest coś. A tu, oho, a tu jest dziura, chłopie. Ja się boję. A patrz go! <laughs> No, nie, nie, Mateusz, nie!
On ginie! On ginie!
Nie! Podaj mi rękę! Daj mi rękę!
A to nie jest aż taka zła dziura.
<laughs> Dobra. Ale ja tu doskoczę tam do was? Dobra, nie wiem. Łap mnie! Daj mi rękę! O, dobra.
<laughs> Witam. Tylko może staminy sobie naładujesz?
A!
<laughs>
<laughs> Jest.
Ile ci zabrało HP? Masz czy się wyleczyć, czy ci rzucić?
Zero. Zero, nic mi nie zabrało.
Zero ci zabrało.
Nie wiem jakim cudem.
A, okej.
Patrz go, kurde, specjalisty, alpinisty, ja pierdzielę. A tu można bokiem wejść, a on tam naokoło dyma. Chain launcher i hitpack. No, zawsze to coś.
Dobra, już mi przeszło, Mateusz. Czuj się zaproszony na Core Keepera, ale musisz grę kupić.
<laughs> Już mi przeszło.
<laughs> Jeśli chcesz.
Pomóż mi. Mateusz, pomóż mi. Dobra, tu można tego launchera. Sprawdzę, czy da się w ogóle z tego łańcucha tam wejść. Co się stało?
Oczywiście, jak pomożesz jednej osobie, to sam spadniesz.
<laughs>
Zaraz wejdę.
O, o. O, dobra. Da się wejść. <laughs> Jak go wywinęło?
Widziałem. Widzę ogień! W sumie to widzę dym, ale widzę ogień!
Ogień.
Nie!
Nie, wróć tu!
Nie!
Chodź tu! Nie, on umarł. Nie, to mu nie pomoże. Mamy coś, żeby mu pomóc? Nie, nie mamy.
Ja mówię, nienawidzę tej gry. Ona mi robi takie rzeczy.
A żeś się usmażył.
Ja się ewidentnie złapałem.
Jajko!
Jestem tak zły po prostu. Bo teraz wiem, że przez 15 minut będę siedział i sobie...
Ta? Daj mi jej 3 minuty.
Kurde! Jak? Dlaczego zawsze ja? Co ja robię źle?
Jajko! Chcesz jajko? Zjedz jajko. O Boże, idzie poświęcić się Bogom. Ty się pieczesz, nie jajko, ty się pieczesz. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, kurde. Zostaw jajko. Zostaw. Chłopie, uciekaj, zostaw. Trudno już. Ja pierdzielę, on jest psychiczny. Czarne jajo. Dobra, mam je. I co, dumny z siebie jesteś? To jest. <laughs> Się rzucił po to jajo. Oj, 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 oj. Ha, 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 ha. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Ciepło ci?
Trochę stópki przypiekło.
Nienawidzę tej gry.
Spokojnie, to dopiero początek.
O Boże! Tego!
Nie dawaj mu.
O Boże święty, to jest piękny dzień. Tego. Tylko... Dobra, lizaka się pozbędę. Daj go. <laughs> Chcę iść bokiem.
Chyba.
Mogę iść bokiem.
Nie.
No, ale ja chcę.
Dobrze, pójdź, skończmy to.
Tak jest, idziemy. Nie, energolki są na czarną godzinę.
Nie!
Co to znaczy nie? Gdzie żeś już zleciał? Zaraz żyjesz ty? O nie, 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 nie. Nie, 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 moje energole. Gdzie ja miałem bandaż? Ja miałem w ręce bandaż. A tu jest. Gdzie mój... Ujdź. O Boże, jest moje dziecię. Nie, nie ma mojego dziecia. Gdzie jest moje dziecię? Oddać mi moje dziecię. Oddaj energole.
Mówię, że nie lubię tej gry.
To będzie wyzwanie, by wprowadzić cię na szczyt. Bo to będzie szczyt naszych możliwości po prostu.
Papierniczej. Nie wiem, jak się obsunąłem. Dobra, ja nie, kurde.
Też nie wiem. Uważaj.
Ty idziesz pierwszy.
O, ale mnie telepie. Może ja linę spuszczę czy coś. Dam linę.
Pomóż. No jak mnie to łapie? Jak?
Błagam cię, nie zleć.
Znowu nie, padłem, ale przeżyłem.
Czy ta lina coś daje?
Nie, nie rzucaj tej liny, kurwa. Jak nie wejdę w własnych siłach, to w takim wypadku nie chcę wchodzić w ule.
<laughs> Mateusz, to jest tragedia. Co tu się dzieje? Tylko co teraz, gdzie dalej? O matko bosko.
No, co jest?
Przyjacielu, co to się dzieje? Skąd to zwątpienie? O nie, on zleciał. Masz jakiegoś medkita, bo ja już nie mam. No to lipa. He dead. <laughs> Straciliśmy towarzysza. Skoczył na Adama Małysza.
Tam się zabiłem.
O. Nie, nie. O, obróciłem się od ściany i jakoś mnie tak... Rączki mi się lekkie zrobiły i by mi się spadło. Dawaj, ja cię może tutaj podsadzę. Albo ty mnie, bo ja mam linę. To ci zrzucę. <laughs> Tak się zastanawiam. Czekaj, czekaj, czekaj. No. Nie, jeszcze raz. Dobra, to ja ciebie. To może najpierw dam ci to. Masz to. Weź linę. No prawie. Jeszcze, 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 jeszcze. Już, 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 już.
Słuchaj, ja już patrzę buildy na Minecrafta. <laughs> Chyba wracam do Minecrafta.
No cóż, ale staraliśmy się, no.
Nie wątpię.
Było dobrze. Było dobrze.
Nie było.
A tam narzekasz.
Zginąłem w trzech, czterech etapów. Nie, zginąłem w czterech z pięciu etapów. Nie, czekaj, w trzech, przepraszam.
Okej, czyli lipa. Czekaj. To tu na lewo może. Ja nie wiem, czy ja tu dam radę wejść. O nie, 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 nie. O, o, o. Git.
Dobrze wam idzie. Proszę państwa, jest.
<laughs> No cóż. Oj, tutaj chyba nie, wiesz? Chyba popełniłem błąd. Chyba popełniłem błąd, zapamiętaj mnie! <laughs> O jest. A dobra, nie jest aż tak źle. Sorry, trochę zbyt zdramatyzowałem. Nie ma tragedii.
Dla mnie to wygląda jak tragedia.
Oj, tam, bo jesteś duchem. Ty, ja głupi jestem. I tu można... Może tędy, wiesz? No dobra, tędy dawaj. Dawaj, złapię cię. Dobra. Ja odpalam Energora. Energola. Jazda. Jest moc. O dobra, tu można się zatrzymać. A ten co siedzi, coś se nudzi.
Co ja poradzę? Ja się nie nadaję do tej gry.
Nie no, trochę byś poskakał, poćwiczył, byłoby dobrze.
Oj, ćwiczyłem. Dalej nie jest dobrze.
Za mało.
Nie wiem, czy chcę. Minecraft jest, wiesz, fajny. Wiesz, jak to jest.
Ta, weź, <laughs> nie denerwuj mnie. Tu wejdziemy już. Udało się. Dotarliśmy na szczyt. Prawie wszyscy.
Nic nie mów.
<laughs> No ale stoisz mi przed ryjem, to co mam powiedzieć? Staraliśmy się, ale się nie udało.
Ja ci mówię. Minecraft jest fajny.
Nie.
Jest.
To jest ten moment, Mateusz. To jest to. Boże, wziął, rzucił plecakiem. Trzeba walnąć Energolka. Zbyt pięknie tu. Opa. W ogóle tam na dole jest statua taka, jak jest przy tych respawnach. Nie wiem czemu. I on ma zawsze grzyba. Dobry grzybek. Ej, zaraz, zaraz, panie kierowco, panie kierowco, bo beze mnie poleci. Panie kierowco, proszę poczekać. Zmęczeni życiem. <laughs>